Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Liczba logarytm przy podstawie dwóch z czterech dodać dwa logarytmy przy podstawie trzech z jednego jest równa. W tym zadaniu możemy osobno policzyć obydwa logarytmy, czyli obliczmy najpierw ten logarytm. Logarytm o podstawie dwa z czterech, niech to będzie x, czyli dwa do potęgi x daje nam cztery, bo tak mówi definicja logarytmu. Czyli dwa do x równa się cztery, czyli dwa do x równa się cztery, czyli dwa do kwadratu. Czyli x musi się równać dwa. Czyli tutaj już wiemy, że tu jest dwa. Dodać. I teraz policzmy to. Czyli logarytm o podstawie trzech z jednego równa się y, czyli trzy do potęgi y daje nam jeden. trzy do y daje nam jeden, czyli trzy do y daje nam trzy do zerowej, bo dowolna liczba rzeczywista podniesiona do potęgi zerowej daje nam jeden, czyli y równa się zero. Tutaj wyjątkiem jest liczba zero, zero do zerowej, no to tak naprawdę do końca nie wiemy, co to jest. Symbol nieoznaczony. No i teraz zobaczmy. Podstawiając mamy dwa, dodać dwa razy zero daje nam dwa plus zero, czyli dwa, odpowiedź C.